Wyobraź sobie, że spacerujesz ulicami starożytnego Rzymu w roku sześćdziesiątym siódmym naszej ery i nagle jesteś świadkiem sceny, która sprawia, że krew w twoich żyłach zastyga z przerażenia. Sam cesarz Neron przechadza się po forum w towarzystwie swojej nowej małżonki, oszałamiająco pięknej młodej kobiety odzianej w jedwabie i klejnoty. Ale za ich plecami ciągną się szepty, bo wszyscy znają przerażającą prawdę. Kobieta u boku najpotężniejszego człowieka świata była kiedyś chłopcem o imieniu Sporus, a to, co Neron z nim zrobił, uchodzi za jeden z najbardziej wstrząsających aktów psychicznej i fizycznej przemocy w znanej historii. Zanim jednak zanurzymy się w te zapomniane historie przetrwania i cierpienia, jeśli lubisz poznawać ukryte prawdy historii, kliknij „Lubię to” i zasubskrybuj ten kanał, by nie przegapić kolejnych opowieści. Napisz też w komentarzu, skąd mnie słuchasz. Niesamowite jest to, że wspólnie odkrywamy starożytne tajemnice z różnych zakątków świata, połączeni ciekawością i fascynacją przeszłością. To, co za chwilę usłyszysz, nie jest tylko kolejną historią o rzymskim przepychu. To opowieść o tym, jak absolutna władza potrafi zamienić miłość w obsesję, żal w szaleństwo, a człowieka w żywą lalkę stworzoną po to, by spełniać najbardziej wypaczone fantazje jednego człowieka. Imię Sporus może nic ci nie mówić, ale jego historia pozostanie z tobą długo po zakończeniu tego filmu. Zacznijmy od człowieka, który stał się architektem tej tragedii. Neron nie urodził się potworem. Wręcz przeciwnie, jego wczesne panowanie zapowiadało się bardzo obiecująco. Gdy objął tron w wieku zaledwie szesnastu lat, wielu Rzymian wierzyło, że nadchodzi złoty wiek. Zmniejszył podatki, finansował publiczne widowiska, a nawet sam występował w przedstawieniach teatralnych ku uciesze ludu. Ale absolutna władza potrafi zniszczyć nawet najbardziej obiecującą duszę. I już około roku sześćdziesiątego piątego coś w umyśle cesarza pękło. Może to przez ciągłą paranoję związaną z tym, że każdy wokół pragnie twojej pozycji. Może przez samotność wynikającą z faktu, że jesteś jedynym człowiekiem w imperium liczącym sześćdziesiąt milionów dusz, którego nikt nie ma odwagi skrytykować. A może przez to, co przydarzyło się jednej jedynej osobie, którą Neron podobno kochał bardziej niż życie. Miała na imię Poppea Sabina i była wszystkim, czego Neron pragnął w kobiecie. Piękna do granic wyobrażenia, inteligentna, by dorównać jego wielkim wyobrażeniom o sobie i ambitna, by dzielić jego marzenia o wiecznej chwale. Ale Poppea nie była tylko ozdobą dworu cesarskiego. Miała polityczny instynkt ostrzejszy niż niejedna klinga, mogła być zarówno lojalną sojuszniczką, jak i bezwzględną przeciwniczką. Gdy Neron po raz pierwszy ją ujrzał, był już żonaty z Oktawią, córką poprzedniego cesarza. To było zimne, bezuczuciowe małżeństwo polityczne. Poppea była wszystkim, czym Oktawia nie była. Gdy Oktawia była cicha i powściągliwa, Poppea była żywiołowa i dominująca. Gdy Oktawia unikała uwagi, Poppea karmiła się nią jak ogniem. Romans między Neronem a Poppeą rozpoczął się jak klasyczny rzymski skandal, ale szybko przerodził się w coś dużo bardziej niebezpiecznego, prawdziwą obsesję. Neron nie tylko pragnął Poppei, on ją pochłonął. Starodawni kronikarze opisują zachowanie cesarza w tym okresie jako coraz bardziej zaborcze i nieobliczalne.
Potrafił wpaść w szał, jeśli inny mężczyzna spojrzał na nią zbyt długo. Na publicznych wydarzeniach kazał ją otaczać strażnikami, rzekomo dla ochrony, ale w rzeczywistości po to, by śledzić każdy jej ruch. Obsypywał ją prezentami, które doprowadzały skarbiec cesarski do ruiny, klejnoty z Indii, jedwabie z Chin, perfumy z Arabii. Ale najbardziej znaczące było to, że zaczął przekształcać samą rzeczywistość, by dostosować ją do swojej obsesji. Najpierw rozwiódł się z Oktawią, ruch szokujący, który zraził do niego wielu zwolenników. Potem ogłosił, że poślubi Poppeę w pełnej ceremonii cesarskiej. Wesele było pokazem bezprecedensowego luksusu, Neron nie szczędził środków, by pokazać swoją miłość. Ale nawet ślub nie wystarczył Neronowi, by całkowicie ją posiąść. Zaczął ją izolować, otaczając jedynie ludźmi, którzy wszystko zawdzięczali jego łasce. Zlecił wykonanie dziesiątek portretów i rzeźb z jej wizerunkiem, nie tylko do użytku publicznego, ale także do jego prywatnych komnat, by mógł na nią patrzeć, gdy nie było jej obok. Starożytne źródła mówią, że Neron potrafił godzinami obserwować Poppeę podczas zwykłych codziennych czynności. To nie była miłość. To była obsesja pomylona z własnością. Dla niego Poppea nie była osobą, była pięknym przedmiotem stworzonym dla jego przyjemności. Poppea, ze swojej strony, zdawała sobie sprawę z niebezpiecznej gry, w jaką została wciągnięta. Była na tyle inteligentna, by rozumieć, że jej uroda i obsesja Nerona dawały jej władzę, jakiej nie miała żadna inna kobieta w imperium, ale też na tyle przebiegła, by wiedzieć, że ta władza mogła w jednej chwili obrócić się przeciwko niej. Zaczęła więc wykorzystywać swoje wpływy, by promować interesy swojej rodziny i zbudować sieć sojuszników, którzy mogliby ją ochronić, gdyby łaska cesarza nagle się skończyła. Ale Poppea miała jedną fatalną wadę, nie bała się sprzeciwiać Neronowi. W przeciwieństwie do innych członków dworu cesarskiego, którzy nauczyli się odczytywać nastroje cesarza i unikać konfliktów, Poppea zachowała niezależność ducha. Potrafiła kłócić się z nim o decyzje polityczne, krytykować jego twórczość artystyczną, a nawet kpić z jego występów, gdy uznała je za słabe. Szczegóły tragicznego dnia w roku sześćdziesiątym piątym różnią się w zależności od tego, którego starożytnego historyka się czyta, ale rezultat był zawsze ten sam. Podczas zwyczajnej domowej sprzeczki według jednych źródeł dotyczącej spóźnienia Nerona z wyścigów rydwanów, według innych jego teatralnych ambicji, cesarz stracił panowanie nad sobą w sposób, który miał go prześladować do końca życia. Według Tacyta kłótnia eskalowała, gdy Poppea ośmieliła się zasugerować, że Neron bardziej dba o swój wizerunek publiczny niż o obowiązki męża i ojca. Była wówczas w ciąży, nosiła ich drugie dziecko i być może właśnie stres sprawił, że mniej tolerowała jego coraz dziwniejsze zachowania. To, co wydarzyło się potem, przez wieki pozostawało przedmiotem sporów historyków, ale większość zgadza się co do tego, że Neron w napadzie szału kopnął lub uderzył swoją ciężarną żonę z taką siłą, że doznała wewnętrznych obrażeń, które okazały się śmiertelne. Niektóre źródła wspominają o pojedynczym ciosie w brzuch, inne o brutalnym ataku, po którym leżała nieprzytomna we krwi na marmurowej posadzce.
Wyobraź sobie moment, w którym Neron uświadomił sobie, co zrobił. Człowiek, który dowodził trzydziestoma legionami, który mógł skazać na śmierć jednym słowem, który był czczony niczym Bóg na wschodzie imperium, właśnie zniszczył to, co najbardziej kochał. Kobieta, którą obsesyjnie wielbił, konała z jego własnej ręki. Starodawne źródła opisują sceny, które nastąpiły potem, jako jedne z najbardziej żałosnych w historii cesarstwa. Neron rzucił się na ciało Poppei, raz błagając ją o przebaczenie, raz rozkazując jej, by żyła, jakby jego cesarska władza mogła sięgać nawet poza granice śmierci. Wezwał najlepszych lekarzy Rzymu, oferując im fortuny za uratowanie jej życia i grożąc torturami, jeśli zawiodą. Ale było już za późno. Poppea zmarła w ciągu kilku godzin, zabierając ze sobą nienarodzone dziecko, które mogło być dziedzicem Nerona. W tym momencie w umyśle cesarza coś ostatecznie pękło. Żałoba, która po tym nastąpiła, nie była zwykłym żalem. To było całkowite oderwanie od rzeczywistości. Neron odmówił spalenia ciała Poppei, jak nakazywał rzymski zwyczaj. Kazał ją zabalsamować i pochować w grobowcu bogatszym niż jakikolwiek cesarski wcześniej. Ogłosił ją boginią, ustanowił kult na jej cześć i przez wiele dni rozmawiał z jej ciałem, jakby mogła go jeszcze słyszeć. Dwór cesarski musiał teraz poruszać się po jeszcze bardziej niebezpiecznym terytorium. Dworzanie byli zmuszeni uczestniczyć w fikcji, że Poppea nadal żyje. Zwracali się do niej w czasie teraźniejszym, zostawiali dla niej puste miejsce przy uczcie. Każdy, kto zasugerował, że cesarz powinien iść dalej, był natychmiast skazywany na wygnanie lub gorzej. To właśnie w tym czasie Sporus po raz pierwszy pojawił się na orbicie zainteresowania Nerona. Choć nie miał pojęcia, że wkracza w najgorszy koszmar swojego życia. Sporus miał prawdopodobnie czternaście lub piętnaście lat, urodził się jako niewolnik w cesarskim domu i został wyzwolony jako dziecko. Dorastał w pałacowych murach, otrzymując wykształcenie przygotowujące go do obowiązków administracyjnych. To było wyjątkowe wyróżnienie. Wyzwoleńcy pracujący dla cesarza często cieszyli się lepszymi warunkami niż wolni obywatele z niższych klas. Ale ten przywilej wiązał się z całkowitą zależnością od łaski cesarskiej. Wyzwoleniec zawdzięczał wszystko dawnemu panu i mógł być natychmiast odrzucony, ukarany lub zabity wedle jego kaprysu. To, co przyciągnęło uwagę Nerona w przypadku Sporusa, nie miało związku z jego talentami. Chodziło o twarz. Liczne starożytne źródła zgadzają się co do tego, że młodzieniec miał uderzające podobieństwo do zmarłej Poppei, szczególnie w okolicach oczu i w delikatnych rysach twarzy. W świecie, gdzie Rzymianie wierzyli, że fizyczne podobieństwo może oznaczać duchowe połączenie, ta zbieżność wydawała się niemal nadprzyrodzona. Gdy Neron po raz pierwszy ujrzał Sporusa po śmierci Poppei, coś w jego złamanym umyśle zaskoczyło. Zobaczył w nim szansę na cofnięcie tego, co było nieodwracalne.
Przez moment mógł nawet uwierzyć, że widzi ducha Poppei, który powrócił w nowej formie. Oczywiście był jeden problem, Sporus był chłopcem. Ale dla człowieka, który wierzył, że jest Bogiem i który miesiącami rozmawiał z trupem, zmiana płci wydawała się drobną przeszkodą. To, co wydarzyło się potem, jest jednym z najbardziej przerażających aktów zaplanowanego okrucieństwa w historii ludzkości. Neron nie poprzestał na tym, by zmusić Sporusa do noszenia kobiecych szat. Postanowił uczynić z tej przemiany coś trwałego. Cesarz wezwał najlepszych lekarzy w Rzymie i nakazał im przeprowadzenie operacji, której celem było upodobnienie młodzieńca do kobiety. To nie była zwykła kastracja, to była systematyczna destrukcja tożsamości Sporusa jako człowieka. Zabieg był bolesny, niebezpieczny i nieodwracalny. Często kończył się śmiercią z powodu infekcji lub krwotoku, ale nawet jeśli Sporus przeżył, był już na zawsze zmieniony, fizycznie, emocjonalnie i społecznie. Już nigdy nie mógł mieć dzieci, prowadzić normalnych relacji, ani być postrzegany jako mężczyzna w społeczeństwie rzymskim. Operację przeprowadzono w pałacu cesarskim w specjalnie przygotowanych komnatach. Starożytna medycyna opierała się na prymitywnych narzędziach i surowych metodach znieczulania. Zabieg musiał być koszmarem trwającym godzinami, podczas którego Sporus był przytrzymywany przez strażników i wiedział, że jego krzyki nie znajdą litości. Po długiej rekonwalescencji, trwającej tygodnie lub miesiące, Neron ogłosił coś, co zaszokowało nawet najbardziej cynicznych arystokratów Rzymu, zamierzał poślubić Sporusa w pełnej ceremonii cesarskiej. Przygotowania trwały miesiącami i pochłonęły ogromne zasoby. Sporus otrzymał nowe imię, Sabina, na cześć zmarłej cesarzowej i został przeniesiony do osobnych apartamentów, gdzie przygotowywano go do nowej roli. Nadworni krawcy stworzyli całą garderobę, suknie dopasowane do jego zmienionej sylwetki, mające ukryć pozostałości męskości. Jubilerzy wykonali dla niego biżuterię, często używając kamieni, które wcześniej należały do Poppei. Te ozdoby nie były dodatkami, to były fizyczne łańcuchy, które wiązały go z rolą, której nigdy nie wybrał. Wizażyści uczyli go, jak upiększać twarz, jak podkreślić oczy węglem, jak nakładać róż, jak zmiękczać rysy za pomocą pudrów. Te lekcje nie służyły tylko wyglądowi, to były ćwiczenia w wymazywaniu tożsamości. Fryzjerzy trenowali go w misternym układaniu włosów według mody rzymskich arystokratek. Codzienne godziny kręcenia, upinania, zdobienia ozdobami. Ale najboleśniejsze były lekcje kobiecego zachowania. Przydzielono mu nauczycieli, którzy uczyli go chodzić, siedzieć i gestykulować jak dama. Uczył się, jak układać dłonie, jak stawiać stopy, jak poruszać się z gracją. Trenerzy głosu pracowali nad jego mową. Podnosili ton, wprowadzali kobiece zwroty. To była najtrudniejsza część, bo głos to coś, czego nie da się łatwo zmienić. Wyobraź sobie psychiczne tortury tej przemiany. Codziennie patrzeć w lustro i widzieć obcą twarz, codziennie przypominać sobie, że każdy gest, każda biżuteria, każda lekcja to krok w stronę całkowitego wymazania samego siebie. Ślub odbył się wiosną roku sześćdziesiątego siódmego podczas świąt religijnych. Neron nie szczędził niczego. Sala pełna kwiatów, tysiące lamp oliwnych, muzyka, najlepsze wina i potrawy. Dla postronnych mogło to wyglądać jak zwykłe cesarskie wesele. Ale ci, którzy wiedzieli prawdę, patrzyli na to z przerażeniem.
Najpotężniejszy człowiek świata poślubiał nastoletniego chłopca po operacji, ubranego jak jego martwa żona. Były przysięgi, złączenie rąk, poświęcony chleb, podpisy, wszystko jak w prawdziwym małżeństwie. Goście udawali radość, gratulowali, wręczali prezenty, ale atmosfera była ciężka od grozy i zakłopotania. Po ślubie Sporus był traktowany jak prawdziwa cesarzowa. Miał własną służbę, apartamenty, dochody z kasy cesarskiej, powóz, konie i orszak. Ale ta pozorna wspaniałość była okupiona całkowitym wymazaniem jego tożsamości i koniecznością nieustannego odgrywania roli, która go niszczyła. Musiał towarzyszyć Neronowi publicznie, siedzieć obok niego na ucztach, grać kochającą żonę. Neron naprawdę wierzył, że przywrócił Poppę. Mówił do Sporusa jej imieniem, wspominał rzekome wspólne chwile, których nigdy nie przeżyli, i oczekiwał reakcji zgodnych z fikcją. Sporus musiał pamiętać nie tylko jak wyglądać i zachowywać się jak kobieta, ale też jak odpowiadać, jakby naprawdę był Poppeą. Starodawne źródła opisują, że z czasem Sporus osiągnął niemal nadludzką zdolność do przewidywania nastrojów Nerona. Ale też, że stawał się coraz bardziej zamknięty w sobie, melancholijny, jakby umierał od środka. Codziennie budził się w pokojach przypominających mu o martwej kobiecie, której nigdy nie znał. Codziennie patrzył w lustro i widział nie siebie. Każda rozmowa była kłamstwem, każda chwila była udawaniem. Przez ponad dwa lata żył w tym koszmarze. Gdy w roku sześćdziesiątym ósmym Neron ruszył w podróż do Grecji, zabrał Sporusa ze sobą, wystawiając go na pokaz jako cesarzową Rzymu. Ale wtedy zaczęły się bunty. Senat ogłosił Nerona wrogiem państwa, gwardia pretoriańska odwróciła się od niego. Cesarz uciekł z garstką wiernych, Sporus był z nimi do końca. Schronili się w willi poza Rzymem, a Neron miotał się między planami ucieczki a teatralnymi przygotowaniami do samobójstwa. Gdy nadciągała zagłada, Neron odebrał sobie życie. A Sporus został sam, niebezpieczny symbol rządów, które właśnie upadły. Potem jego los stał się jeszcze straszniejszy. Był przekazywany z rąk do rąk jak trofeum. Najpierw Sabinus, potem Oton, potem Witeliusz. Wszyscy traktowali go jak Neron, przebrany za kobietę, nazywany imieniem Poppei. Ale to Witeliusz posunął się najdalej. Postanowił wykorzystać Sporusa w igrzyskach, wystawić go publicznie w roli upokorzonej ofiary, jak w mitologicznych scenach gwałtu i przemocy. Dla Sporusa to było zbyt wiele. W akcie ostatniego buntu, ostatniej wolnej decyzji odebrał sobie życie, prawdopodobnie zażywając truciznę. Miał nie więcej niż dwadzieścia lat. W śmierci odzyskał to, czego nie miał przez całe dorosłe życie – wybór. Historia Sporusa powinna być zapamiętana nie jako ciekawostka, ale jako bolesny dowód tego, do czego prowadzi absolutna władza. Jego tożsamość została wymazana, człowieczeństwo zniszczone. Ale w ostatnim geście odmowy dalszego poniżenia pokazał, że w środku wciąż tliła się iskra tego, kim naprawdę był.